Czy wiesz, że dzięki zwykłej brzozie możesz nawigować w lesie, przetrwać w lesie, a nawet się najeść? Cześć, mam na imię Mikołaj i prowadzę leśne poszukiwania, a przy okazji trochę gadam. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, koniecznie dołącz do przygody i zasubskrybuj kanał. Moi drodzy, tematem dzisiejszego odcinka jest jakże popularna i znana nam wszystkim yy, brzoza, która rośnie tutaj w dużych ilościach yy, za mną, ponieważ jest to drzewo, które możemy wykorzystać na wiele różnych sposobów i nie bez powodu nazywa się je drzewem leśnych ludzi, drzewem bushcraftowym, czy też bushcraftowców, drzewem survivalowców. Dlaczego tak jest? O tym właśnie dzisiaj Wam opowiem. Jesteśmy blisko drogi <clears throat> i to jest fajnie i nie fajnie. Dlatego fajnie, że jeżeli jesteśmy blisko drogi, to znaczy, że są tutaj śmieci i dobrze, że tutaj jestem, bo będę mógł je wysprzątać, a efekty tego pokażę Wam na koniec odcinka. Natomiast nie fajnie, no wiadomo, też dlaczego? Dlatego, że szumią nam samochody i nie możemy się tak dobrze w tej leśnej atmosferze, atmosferze zanurzyć. No niemniej jednak cieszę się, że tu jestem. We wszystkich artykułach i książkach, na które się natknąłem na temat brzus, autorzy podkreślają, że brzozy są gatunkami pionierskimi, nie za bardzo lubią cień, wolą światło, są światłolubne zdecydowanie i nie mają zbyt wysokich wy-, wy-, wymagań co do gleby, co do ziemi i rosną bardzo szybko i rosną prawie wszędzie, tylko z dostępem do światła. Sama już budowa brzozy brodawkowatej pokazuje nam, jak bardzo ona chce stać sama na swoim terytorium, na swoim stanowisku. Zauważcie, że gałęzie brzozy brodawkowatej, zwłaszcza jeżeli jest to drzewo właśnie wolno stojące, zwisają bardzo nisko do ziemi i tworzą takie swego rodzaju naturalne pejcze, które przy każdym smagnięciu wiatrem uderzają wszystko, co zaczyna rosnąć wokół brzozy, skutecznie, do pewnego czasu oczywiście, ale jednak powstrzymując wzrost innych krzewów czy też drzew i w ten sposób brzoza broni się przed tym, żeby ktokolwiek ją zacienił.
Nie wiem, czy oglądaliście Gwiezdne Wojny, ale mi zawsze nasiona brzozy e, przypominały e, małe X-Wingi, <laughs> które latają gdzieś na podbój kosmosu i dokładnie tak jak X-Wingi lecą, by zniszczyć Gwiazdę Śmierci, tak e, małe nasiona brzozy w, w, przez swoją budowę właśnie taką, a nie inną, potrafią bardzo daleko e, lecieć, siadają, tak jak powiedziałem, byle gdzie i tak naprawdę e, bez większych wymagań bardzo szybko kolonizują nowe przestrzenie. To, że brzoza nie lubi cienia i jest światłolubna, może być dla nas bardzo cenną informacją, ponieważ oznacza to, że brzozy najczęściej rosną na skrajach lasów. I jak podaje Tristan Gooley, absolutny ekspert, jeżeli chodzi o naturalną nawigację, jeżeli spotykamy brzozę w lesie, możemy być pewni, że albo zbliżamy się do skraju lasu, a więc za chwilę z niego wyjdziemy i będziemy mieli szansę lepiej zorientować się w terenie, albo wchodzimy do jego młodszej części. Co więcej, jak podaje ten sam autor, Tristan Gooley, brzoza bardzo lubi towarzystwo muchomora czerwonego, więc jeżeli spotkamy gdzieś na swojej drodze w lesie muchomora, zacznijmy rozglądać się za brzozą brodawkowatą, bo być może rośnie gdzieś w pobliżu, a to z kolei właśnie może nam dać informację o tym, że zbliżamy się do skraju lasu i za chwilę z niego wyjdziemy, co może nam pozwolić łatwiej znaleźć drogę bądź ratunek. Oczywiście to, o czym każdy survivalowiec i bushcraftowiec wie, to to, że kora brzozy doskonale nadaje się na e, rozpałkę, ponieważ jest nasycona wieloma olejami i pali się doskonale, nawet kiedy jest świeża, nawet kiedy jest nieco wilgotna. Wtedy należy tylko zeskrobać nożem lekko jej wierzchnią część, tak żeby uzyskać trochę wiórów, żeby zdjąć tą wilgotną część, tą najbardziej wilgotną część, i wtedy taka brzoza powinna, taka kora powinna bardzo łatwo złapać płomień. Pamiętajmy tylko o jednej ważnej rzeczy, że oczywiście taką korę pobieramy tylko i wyłącznie z drzew martwych, z drzew, które leżą na ziemi. Absolutnie, jeżeli nie jest to sytuacja, która, od której zależy wasze życie, nie ściągamy kory z żywego drzewa. Dodatkowo kora brzozy jest na tyle gładka, no i oczywiście biała i wytrzymała, że możemy skorzystać z niej jako z takiego, powiedziałbym, polowego notesu na jakieś nagłe notatki. Doskonale się do tego nada. A co powiecie na to, że brzoza według badań jest jednym z tych drzew, które najlepiej radzą sobie z oczyszczaniem środowiska powietrza ze spalin? Badania, o których mówię, prowadzone były przez zespół Arne Sabo z Norweskiego Instytutu Badawczego Bioforsk w polskich i norweskich miastach. Badania dowodzą, że najlepiej pyły P M pochłaniają drzewa iglaste, szczególnie sosny, ale zaraz na drugim miejscu plasują się drzewa liściaste i właśnie brzozy.
Korę brzozy możemy wykorzystać jeszcze w jeden taki bushcraftowo-survivalowy sposób, tworząc chociażby z takiego płata zdjętego kory, możemy tworzyć z niego naczynia polowe, w tym filtr, taki polowy filtr do wody. Wystarczy taki płat umiejętnie zwinąć w taki, powiedziałbym, rulon, w taką, powiedziałbym, o, odwróconą tortillę, zwężoną, zwężoną ku dołowi. Oczywiście nie zrobiłem tego bardzo umiejętnie, ale chcę pokazać Wam ideę. Związać to sznurkiem bądź jakąś inną linką pozyskaną z terenu, z traw, whatever. Ważne, żeby to było szczelne. Kora jest na tyle mocna i elastyczna, że da się coś takiego zrobić. Włożyć do środka na przykład warstwę trawy, warstwę piasku, warstwę, jeżeli mamy ognisko, spalonego drewna, pozyskując w ten sposób węgiel drzewny. Te wszystkie warstwy upychamy do środka i przelewamy od góry wodę. Ona przepływa przez te wszystkie warstwy, filtrując się i wypływa sobie dołem. Natomiast musimy pamiętać o tym, że taką wodę, nawet przepuszczoną przez taki filtr, przed wypiciem dla własnego bezpieczeństwa należy jeszcze przygotować. Należałoby jeszcze opowiedzieć o tym, jakie właściwości mają liście brzozy oraz zawarta w jej, głównie w jej korze, chociaż również w niewielkich ilościach w liściach, betulina. Betulina to substancja, dzięki której kora brzozy jest biała i nie jest to bez znaczenia, bo jeżeli brzoza lubi światło i zazwyczaj jest jedynakiem, musi w jakiś sposób przed promieniami słonecznymi się bronić. Betulina jej w tym pomaga. Kora jest biała, a więc odbija w większości promienie słoneczne. Poza tym betulina ma działanie antywirusowe i antybakteryjne. Obecne w liściach brzozy substancje wykazują natomiast działanie moczopędne i napotne. Wspomagają również usuwanie toksyn z organizmu. Wzmacniają ponadto układ odpornościowy. Pozytywnie wpływają też na kondycję skóry, włosów i paznokci, a stosowane zewnętrznie łagodzą zmiany trądzikowe, podrażnienia i stany zapalne. Nie wspominając już o tym, że przecież z brzozy pozyskuje się również tak zwaną oskołę, czyli sok brzozowy, bardzo słodki i pożywny napój. Ale mówiłem także o tym, że dzięki brzozie nie będziemy głodni. Dlaczego tak mówiłem? Dlatego, że w necie znalazłem kiedyś informację o tym, że na jednym z, na jednej z, z, ze stron survivalowych, że korę brzozy w sytuacjach awaryjnych, ale z żywego drzewa, możemy ściągnąć, zeskrobać nożem tę wilgotną część, która znajduje się pod tą pierwszą suchą i te zeskrobane elementy, włókna wilgotne ugotować i zjeść jak makaron. Nie wiem, <laughs> nigdy tego nie próbowałem, ale być może w sytuacjach skrajnych i awaryjnych taka informacja i pamięć o niej może uratować nam życie. Okej, słuchajcie, ja wam obiecałem, że jeszcze tutaj posprzątam. Zróbmy to w takim razie.
Hello? No właśnie, tak mi się wydawało, że gdzieś tu widziałem takie srogie zabutelkowanie. A, proszę, proszę, brzusko, brzusko kochana, brzusko kochana, już będziesz miała czysto! I patrzcie to, no przecież tutaj ktoś specjalnie pozostawił wszystko. I w środku, patrzcie, kto jest w środku? Nie widzicie tego. Przyjaciele. Racz waść wpaść. No w tej trawie to prawie cię nie zauważyłem, kochana. Tu jest, moi drodzy, bardzo ciekawy motywik. I'm so sleepy. W ogóle, słuchajcie, mam nowy motyw do ważenia. E, kładę na ziemi taką dechę, a na to kładę dopiero wagę. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ta waga nie jest na twardym podłożu, to nie waży dobrze. <laughs> A nie będę kładł na ulicy przecież, bo to lekko zbyt niebezpieczne, prawda? No i słuchajcie, wyświetlam wam na ekranie, ile tutaj mamy śmieci. Proszę bardzo, krótki spacer. A jeszcze tego było, o jeszcze tego było, ale muszę już wracać. Więc chyba, no, będę musiał do naszego brzozowego zagajnika wrócić. Tymczasem zapraszam was do obejrzenia poprzedniego odcinka. Klikając tutaj przeniesiecie się bezpośrednio do niego. A ja wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się tym lasem.